Cześć, ja jestem Kolba, a to jest League of Legends.
Slips away.
Zagramy sobie dzisiaj Yorickiem na topce. Tak sobie myślę, żeby sobie zraszować e, od razu Z, żebym mógł potem, żebym mógł sobie potem bardziej harasować tego Olafka. A Rengar od razu myślę, że mi tu zrobi jakiś gank, więc też nie powinno być większych problemów.
Everything has an expiration.
Ale lubię zaczynać Yorickiem od Meki Pedanta, bo to się naprawdę przydaje. No tak, może spamować tymi tymi duszkami swoimi zasranymi. Mam nadzieję, że tu plecków nie zrobią jakoś. Żeby musieli być naprawdę ninja. Dobra, tak o, na pierwszy level weźmiemy so... O, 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 idą.
Embrace the inevitable.
O, ty frajerze.
Minions have spawned.
Weźmiemy sobie slowa. Nie, dawaj tu, dawaj tu.
You will remember Yorick Mori.
Gdzie wy tam uciekacie?
Another claimed for the Shadow Isles.
Tego trzeba zabić. Zaraz się ich tam poz... wszystkich.
The last breath is sweetest.
Dawaj, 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 dawaj. Mój, mój, mój. Zostaw mi. Nice.
You have slain an enemy.
O, biedaczki. trzy zero. Piękne to było. Ja już się tutaj wrócę. Bo nie. Wiecie co?
Answers lie beneath the dirt.
Nie. Będę miał... E, zaraz na to wtedy się...
Feel the
Nie, padam. Mogłem się wrócić jednak. Głupio zrobiłem. Nie przemyślałem to, że... Aj! Dobra, nieważne. Zjebałem.
There is only one destination.
Muszę się z tym pogodzić. Ale ładna akcja była, nie powiem. Co teraz trochę polosthituję ten jo, ile ma Olaf? osiem. Nie najgorzej, nie najgorzej! A ten co on tutaj robi? Oj, słabo z tym attack damage'em u niego, ale tam.
There is only one destination.
Ciulów to jest trzy jeden dla nas. Szkoda, że Vayne żadnego killa nie załapała. To już by tam w ciul łatwiej miała na boju.
Death is the gift
O, teraz powinno już być łatwiej. Dobra, muszę trochę odpuszować. No i zaraz się wpierdolą na tego tureta.
Life slips away.
Co będę powoli harasował tego Olafa.
Do you hear the ghouls?
Chodź tu. A ja myślałem, że tego też z last hitu.
Who requires my services?
Myślisz, że uciekniesz czy coś? Nie wiem, po co on tak ucieka dziwnie. No lipa, bo ma te swoje piorunki. Więc będzie mógł mnie harasować porządnie.
Remember Yorick Mori.
Stój, stój, stój. Stój, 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 bo jesteś chuj. Zabijaj. O nie. Kurwa! Kata! Zaraz ci włożę bata. Kata też padnie. Wszyscy wypadają tutaj.
Killing spree.
O Jezus.
An ally has been slain.
Everything has an expiration.
Już strollowaliśmy przewagę. <laughs> Asydy, chyba sad mu chodziło. Chujnia. Za dużo czekał ten Olaf w tych krzakach. O, widzę, Vayne zabija. O tyle dobrze. Ja będę na nim ulta nakładał i powinno to jak... Olaf trzy zero, nie.
Answers lie beneath the dirt.
Jebany nubek. Przejebane teraz będę miał. Się kurwa fidnie patafianiec i... O, ale dobry duszek.
There is only one destination.
Nie no, specjalnie, żeby tylko ta mana się odnawiała już powolutku. Teraz sobie już na spokojnie będę last hitował, w dupie mam. O chuj, on ma jeszcze kurwa reda.
Life
Już tym bardziej będę na spokojnie tutaj siedział. Nie ma sensu w jakiekolwiek wymiany z nim wchodzić.
Who requires my services?
Szmato. Nie wkurwiaj mnie. Co on się leczy jak jebnięty?
Do you hear the ghouls?
No lecz mnie, lecz mnie. Nice, już pół H P nie ma Olaf.
Live bodies are so fragile.
Zaraz to podejdzie, to jeszcze go zabiję. To musi podejść.
Nie, jeszcze nie, nie, nie jest moment. Może zaraz.
You will remember Yorick Mori.
On zaraz powinienem się w niego ładnie wbić tam. A nie, on jeszcze się podkuje, to już tym bardziej nie.
Embrace the inevitable.
Ajajajajaj. Mam dwadzieścia, on ma piętnaście, tylko że on ma trzy kile, frajer jebany.
Fill the ground.
Kogo miałem na dżungli? Lisina. No chociaż na tyle, że on już nie ma potek, nie? Ja mam zawsze ten z łzy, znaczy z trójki.
Another claim for the Shadow Isle.
Ten swój dim. Znaczy lecz... Ale słabo mi wychodzi lasitowanie, jak muszę mówić.
Answers lie beneath the dirt.
Ale w końcu kiedyś to ogarnę. Bo sobie mam na przycisk, dlatego mi źle jest gadać i rozhitować. Muszę wciskać jeszcze jeden przycisk dodatkowy, nie?
Is the gift I offer.
Co on ma tam za spele? Nie wiem, pokusić czy nie?
The last breath is sweetest.
No ale będzie można spróbować go tam rozjebać. O, teraz już zaraz do niego, na flashu.
Life slips away.
Za cztery sekundy dokładnie. Chyba że on się wróci. Nie będę miał zasięgu.
They will splendid.
Dobra, pada. Chyba nie? czternaście H P mu zostało, noż kurwa mać. Szmacie się jebany.
Me in eternity.
A za tego pusznę. Ale mnie zdenerwował. Ja tu tracę dwa summonersy, a on nie chce paść.
Breath is sweetest.
Kto to widział? No, można tak Olaf, no. O chuj, jeszcze ten teraz mi się tu wjebał. O, już myślałem, że będzie za mną leciał.
My services.
<clears throat> Nie byłoby miło. Cieszę, że się zdążę zrecallować, chociaż... A, zdążę. E, tak, o, i teraz sobie polecimy.
Death is the gift I offer.
Nie wiem w co, tak szczerze mówiąc. A w tego polecimy. W Phage'a, żeby mieć trochę
Everything has an expiration.
Trochę po prostu życia. To tam padł znowu Katarina i Galio. Będę musiał sobie Rengara kupić, już mam cztery osiemset szabelek. No, dwa trzy dni powinienem mieć.
There is only one destination.
Tam na dole jak sobie radzą. Eee, Vayne sześćdziesiąt pięć. No, na C S a więc tak samo, tylko Vayne ma asystę i killa. Asystę zdobyła z, tutaj z tej walki na górze, a killa zdobyła tam chyba na Volibearze, z tego co pamiętam.
Embrace the inevitable.
No, tak, dobrze, pamiętam.
You will remember your glory.
Ile mam? czterdzieści jeden do dwudziestu siedmiu Olafa. Oa! Znowu nie zdążyłem. Dziwnie jest trzymać przycisk i gadać. Postaram się następnym nagrać od razu, że jest dźwięk bez przyciskania przycisku, ale chyba będzie wtedy gorsza jakość, bo będzie słychać ciągłe klikanie i jak coś szuram czy coś.
Answers lie beneath the dirt. They
Nie wiem, to sami powiecie, jak wam się będzie oglądało.
corpses.
Omen of Famine.
Has been slain.
Dobra, tak S S chyba powiem zaraz. Oj, chuj w, w T S S.
Who requires my services?
Ciekawi mnie tylko, gdzie jest Olaf. Gdzie jest ten jebany Olaf?
Embrace the inevitable.
No dobra. Nawet ci te tarcze twoje zasrańcu jebane nie pomogą. Olaf D C?
The last breath is sweetest.
O Alf! O Alf D C? O jest, Olafik.
Life slips away.
Rampage.
Kurwa, za osiem sekund dopiero mam slowa, no ja pierdolę.
Torment.
Będę krzyczał. Kogo oni mają w ogóle? No sorry, no wiem, że zjebałem, ale... Dobra, zrobię sobie te budki. Ninja Tabi.
Everything has an expiration date.
Poczekam na Longsworda. No jak gdyby ktoś mi tu pomógł, byśmy go zadupili już z dziesięć razy.
Answers lie beneath the dirt.
Ale dobra, nieważne. Ważne, że ma mniej C S A. <laughs> Chociaż tyle. O, Red z yy, Vayne z Redem, chciałem powiedzieć Red z Vayne'ą. <laughs>
There is only one destination.
No i chuj, mam potopca.
Has been destroyed.
Nie, przynajmniej asysta. Pomóż mi puszować tutaj.
An ally has been slain.
Puszniemy i będzie jeden za jeden. Gdzie tamta padła? O, Vayne się fiduje, to jest najlepsze, co może być.
Yorick Mori.
Nikt lepiej w lejcie nie kieruje od Vayne. Serio, naprawdę nie wiem, kto może lepiej wykierować niż Vayne. A jeżeli ktoś taki jest, to mi powiedzcie.
Death is the gift I offer.
Chętnie się dowiem. Kto fidnięty jest lepszy od Vayne.
Your team has destroyed.
I drugiego tureta dawaj, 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 dawaj. Oni są tam na bocie.
Everything has an expiration date.
Więc możemy sobie tu popuszować. O, chodź tutaj na blue może, co?
Answers lie beneath the dirt.
Aj, nie ma blue.
Shut down.
Ale kata ma puszować. O, i tam czterech są na bocie.
Life slips away.
An ally has been slain.
Może mi się uda coś tam zabić, jak pędzę.
Embrace the inevitable.
A, już tam pędzę. Ja lecę z tej, ona z tamtej. O lol. To, ale to z... zesrało się.
Requires my services.
Dobra, Wolafa.
An enemy has been slain.
No chuj ci w dupę. Wszystko pouciekało.
The last breath is sweetest.
O Galię, no jedyne.
There is only one destination.
An enemy has been slain.
Eternity.
Shut down.
No, padł. Nice!
An enemy has been slain.
Ile ich trzech padło. Dobra, trzeba szybko pusznąć teraz.
So fragile.
O, kok tu jest. Dawaj, dawaj w niego. Padł.
Another claim Shadow Isle.
Nice. A, tylko że teraz ten padnie. O, jeszcze woli się złożył.
Down.
Nice, nice, nice!
Slain.
Pięknie to zrobili.
Feel the ground.
Dobra, ja się przyznam, że to jest jedno z moich gorszych gier. Ale co tam, to i tak jest tylko testowa, nie? Bo pierwszy filmik. A, spierdalaj z tym toporem, szmato. Myślisz, że co, że fajny jesteś, czy...
Destroyed a turret.
Jak tutaj żeś kurwa. O, jeszcze mój. Ślicznie. <laughs> Jaki dash w ogóle. Dobra, ja się tutaj zrecalluję i będę miał chyba... A ile? Person... Ten, ten, ten. sześćdziesiąt procent bije. Ten mój klonik na razie. I teraz Phage. I jeszcze sobie złożymy tutaj plus cztery damage'a za dwieście many. Jej! O, ale mi noga zdrętwiała. To nam idzie, coś się zaraz będzie działo.
Fill the ground.
Olaf czterdzieści C S-a. W sumie ja też słabo, siedemdziesiąt, powinienem mieć dwa razy tyle. <clears throat> Przynajmniej. To jest wszystko pusznięte, to idzie Lee. Trzeba będzie go zaraz tutaj pomóc im na bocie.
There's only one destination.
O! A on ma warda, się dasznie. Możemy iść tutaj na ich dżunglę i reda im podpierdolić.
Embrace the inevitable.
Oho, ich tu czterech. Dalibyśmy radę, wiecie. U nas pięć.
Everything has an expiration date.
Czemu oni się nie zdecydują na bicie? Dawaj, dawaj, dawaj. Ajajajajaj. Tam Vayne jest jak coś przeze mnie duszkowana. Nice!
Enemy
Oj, Olaf, Olaf.
double kill.
Chuj, ale i tak padła.
Has been slain.
Anyway, good job.
Kill. Ace.
No, to zabiliśmy pięciu, a trzech u nas padło. Bez jaj. Ulti miał, ale nieważne. Wygraliśmy tego teamfighta, jest git. Jeszcze dostałem sto pięćdziesiąt golda za turetę, jeszcze drugiego może puszną, albo Dragona po prostu wezmę. Nie wiem co, na co się zdecyduję. Chyba na Dragona jednak.
Death is the gift I
Też bym się w sumie na Dragona zdecydował, <clears throat> bo nie wiadomo, czy by potem zdążyli. A podoba mi się tak ten Rengar. Takie fajne skille ma. Czemu nie używa tego Q? Q powinieneś użyć w Fajfusie.
requires my services.
Żeby jak najszybciej zabić. O chuj, nie zdążyłem. Ale dosyć szybko bije, lol. A, bo Nunu mi dał attack speeda. Tak myślę, skąd kurwa, przecież nie kupiłem sobie Zila, nie?
The dirt.
A to taki attack speed, lol, z trzynaście. Biegnę.
Life slips away.
Chodź tu, kurwa.
Jeszcze tylko tego teraz trzeba zająć. I następnego szybko! Nice, no no nice.
Is sweetest.
A, nie spierdolisz już. Chociaż? A to szmaciarz jebany. Oj, czarny ekran mi się zrobił. O, jest git. Chodź tu, kurwa. Gdzieś tu jeszcze się kręci, kurwa, Kog'Maw pewnie. A zresztą chuj w niego.
Embrace the inevitable.
Field to invisible. Hmm, troszkę nie zrozumiałem. Czuła się niewidzialna? Dobra, sobie tu pusznę.
Death is the gift
O, nie, nie, nie ma tu chyba nikogo, kto by... A, jest jednak. Kto by mi przeszkodził? Wypierdalaj, serio. Już cię tu nie ma! Szmato. Paszą won, wredna kurwo. Już ta kata nieźle bije. Kata, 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 wskakuj na bata.
sweetest.
Łobudubu, łobudubu! O kurwa. Haha, chuj wam w dupę.
Yorick Mori.
O, o. O, o. Ha, chuj wam w dupę.
Everything has an expiration date.
Oj, wejna. Grpy, grpy up, grypy up.
There is only one destination.
Grypy up, grypy up. Dobra, idę tam na mida, bo tu się coś zaczyna dziać nieciekawego. <clears throat> Dawaj, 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 dawaj. Wbijaj w nich, wbijaj, wbijaj.
Requires my service.
Kurwa, jest ich trzech, plus kurwa Rengar z nastakowanym... Z nastakowaną pasywką, on, oni się srają.
There is only one destination.
Chodźcie tu, szmaciory. No, no. No to idź kup. Nie pierdolisz. Wow, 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 wow. Wypierdalać szmaty, wypierdalać.
Date.
Okej, dobra, też się wrócę. <clears throat> Będę sobie miał już Shina. Potem sobie kupię Daggera. Będę nakurwiał.
Death is the gift I offer.
W ogóle nie wiem, skąd ja na tym koncie mam Yoricka. Nie pamiętam, kiedy ja bym go kupił. O, widzę niezły bu build. Nie, serio fajny, podoba mi się taki build.
Embrace the inevitable.
I puszniemy sobie może mida. Zobaczymy, co oni tutaj wyfisiują. No, no, zero, dwa, czternaście, całkiem, całkiem. O, to weź na kurwę, z jeden osiem attack speeda. I szybko puszujemy mida.
Dobra, wyjebane, puszujemy, puszujemy.
Live bodies are so fragile.
Kurwa. Haha. Kurwa, no. Czemu oni mnie tak harasują strasznie? Może dlaczego, dlatego, że nie umiem dodżować?
Answers lie beneath
Tak, żeby ich tu zwolnić sobie. No, daj mi się Vayne wylecieć może, co? Wbijamy, wbijamy, wbijamy!
services.
Wbijajcie się! Nice ult.
Double kill. You have slain an enemy.
Nie. Dobra, ja stąd uciekam, bo mnie jeszcze jego ten truposz zabije. Eee. Ładnie, padła tylko kata. Tutaj już wszystkich Vayne wymuciła praktycznie. No i ja oczywiście. <laughs> Nie no, żartuję, Vayne wiadomo, że większy damage coś. No, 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 kurwa się poczuł za bardzo za tanka.
Your team has
Je, na hita.
Third claim for the Shadow
Jeszcze drugiego może się uda. Dawaj, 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 dawaj. O, nie wiedziałem, że ten duszek też bije. Nice.
There is only one
Spadamy, spadamy.
destroyed a turret.
Spadaj, Vayne. Vayne, jak padniesz, to jeszcze, jeszcze raz cię zajebie. To już mam całego tego. Teraz sobie zmotam Banshee, a potem sobie zmotam chyba e, Atmę, no Atmę. tysiąc osiemset H P dopiero mam. Fajne staty cztery cztery osiem, cztery cztery szesnaście, co ja gadam. Olaf mnie goni w farmie. Nice! O, wyjebałem mu więcej. Chodź tu, szmato, zajebie. Chuj ci w dupę. Ale fajnie bije. <laughs> jeden cztery yorickiem i to. Ubu dubu. O. Kata się tam składa. Biegnę jej pomóc. Kata tędy.
For the Shadow Isle.
Gdzie wy tam uciekacie, no?
They will be splendid.
Gdzie jesteś flashem ode?
You have slain an enemy.
Mój, no też. Good of War sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> Chodźcie do mnie, w sumie już też duży damage cisnę. Nawet bardzo duży z tego co widziałem, jak tam wyjebałem komuś za jedną czwartą H P, od razu się flashował.
Your team has destroyed a turret.
No sobie można barona zrobić. Wtedy już mam wygraną w kieszeni.
Your team has destroyed an inhibitor.
O, ja chcę blue, ja chcę blue.
Answers lie beneath the dirt.
Ja chcę, ja chcę. Ło, w końcu mam blue. Ale zajebiście. Jeszcze blue dostałem. Ale mało w nich bije. A w sumie... Nie wiem czemu tak mało. Ani mi atak, ani e, ataku nie obniżył, ani nic. Ja nie wiem co jest grane. Dobra, teraz już mam dobrą regenerację i many. Nie, nie nam shop. O dobra. Już jak wszyscy wracają, to też wracam. Nie będę takim chujem. Ciekawe, czy Vayne już ma infi. O proszę, dwieście pięćdziesiąt ataku.
You will remember Yorick Mori.
Sporo. Co sobie już tu ma? dziewięć tro... dziewięć trofeum. Hmm. Nie wiem, czy to się opłaca kupować, bo ma... Czekaj, dwa na level.
Embrace the inevitable.
dziesięć, czyli osiemnaście, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć ataku dodaje. Hmm, nie wiem. Chyba że w lejcie to się sprzedaje.
Join me in eternity.
Ale mam atak speed zajebisty. Chciałbym taki ciągle mieć. O, ktoś tu pada.
Answers.
Ten ktoś nazywa się Volibear.
An enemy has been slain.
Ale dojebałem tutaj, nie? Takim zajebistym tekstem.
You will remember Yorick Mori.
A nie trafisz mnie. Kentacz. Tun, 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 tun. Kentacz. Tankowałem trochę tego tureta. O, Kentacz. Tun, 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 tun. Kentacz.
Enemy has been slain.
O, Kog'Maw. Kog'Maw.
The gift I offer.
Your team has destroyed.
Kog'Maw.
Ech, nie było tak źle, dwadzieścia asyst mam. O, ktoś tu znowu pada. A, nie nazywa się woli, bo już jest G G. Dobra, w tym miejscu się żegnam i klikajcie w górny prawy róg ekranu, żeby subskrybować, jeżeli się podoba. A na razie żegnam się z wami i do usłyszenia w następnym odcinku.